Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Porady Medyczne Bonifratrów. Witamy Państwa dzisiaj z Ziemi Świętej, z Nazaretu, ze szpitala, jedynego szpitala tutaj w tej części świata, który prowadzimy i w którym jest oddział ginekologii, położnictwa, neonatologii, a przedstawicielami tej branży są pani doktor Anna Muchra, ginekolog i położnik, i pan doktor Ayed Kuri, który jest lekarzem rodzinnym
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
i też będzie się starał nam w tym temacie pomóc. Dzisiaj chcieliśmy porozmawiać na temat naturalnej regulacji poczęć, w ogóle na temat regulacji urodzeń i na temat opieki nad kobietą. Temat bardzo szeroki, bardzo ogólny, więc wypadałoby też trochę powiedzieć o specyfice rodziny arabskiej. Jesteśmy w tej części akurat świata, gdzie dominuje kultura arabska. Czy tu jest coś szczególnego, co jest związane z tym tematem?
Wiadomo, że tradycyjna rodzina arabska to jest wielodzietna, wielopokoleniowa i żyją razem. I żyją no właśnie w własnym domu.
W swoim własnym domu najczęściej.
Tak, dziadkowie, taka tradycyjna, mimo że teraz trochę się zmienia wszystko, kobiety wychodzą do pracy, mężczyźni czasami obowiązki pracy są w innym miejscu, w innym mieście.
Dziadkowie, czasami pradziadkowie, rodzice dzieci, wnukowie. Ale kobiet nie zastępują jeszcze. W opiece nad dziećmi w domu nie zastępują kobiet. Mężczyźni nie zastępują.
Zależy, czasami się zdarza. Zdarza się, tak.
Też się zdarza, też się zdarza.
Zależy się.
Tak, zdarza się, zdarza się.
Zdarza się, że kobieta ma wyjazd na 2-3 dni, no niestety, ktoś musi się tym zająć, nie? Zdarza się. To nie jest coś gorszego, to nie pogarsza, to nie ma takiego odczucia, że to pogarsza.
Czy dla Państwa jako małżonków małżeństw arabsko-polskich jest to ważne, że ta kultura jest akurat taka i całkowicie ją akceptujecie? Czy było to takie jakby ustalane, że trochę polskiej, trochę arabskiej?
Nie, ja właściwie akceptowałem to. To była współpraca taka w domu, bo to większość, na początku większość mojej pracy to była w szpitalu.
Dyżury, wróciłem do domu, czasami żona była zmęczona z dzieckiem, z płaczem w domu wróciłem.
Tak, bo Państwo mieszkaliście w Polsce na początku.
Na początku w Polsce, tak. To mieszkaliśmy u teściów, bo warunki mieszkaniowe tam nie były takie, tego, nie było możliwości mieszkać oddzielnie u teściów.
Osobno.
To oczywiście teściowa pomagała.
A pani doktor mieszkała ze swoim mężem blisko Nazaretu.
Tak, tak, tak. I otrzymałam od samego początku bardzo ogromną pomoc rodziny. Ja właśnie to było dla mnie ogromne zaskoczenie, takie nieprzyzwyczajone, nie byłam przyzwyczajona w polskich warunkach, że tak rodzina może bardzo pomóc.
I to się przejawiało poprzez...
W każdej dziedzinie życia, poprzez pomoc w prowadzeniu domu, przygotowywaniu posiłków, opieki nad dziećmi, kiedy trzeba było wyjść do pracy, czy coś innego załatwić, w każdych sytuacjach.
I wokół tego zapoznania się z waszymi partnerami pewnie była decyzja o ślubie i o pewnie potomstwie też, tak?
Tak.
Na pewno.
Tutaj mówimy na temat właśnie regulacji poczęć. Pan doktor wspomniał o tych wielodzietnych rodzinach, czyli od początku czekaliście na to pierwsze dziecko.
Tak, chociaż nasze pierwsze dziecko urodziło się po 2 latach.
Po 2 latach.
Po 2 latach, tak, po ślubie.
Zgodnie z planem, a u Państwa w domu jak to było? Też się urodziło po 2 latach?
No, pierwsze dziecko się rodziło po 5 latach, ale to było związane ze specyfiką właśnie tego, że ja tu się nie urodziłam, ponieważ po przyjeździe do Izraela musiałam się nauczyć 3 języków. Najpierw angielskiego, po to, żeby zdać egzamin, nostryfikować swój dyplom, później język hebrajski, żeby zacząć staż w szpitalu i później język arabski, żeby się kontaktować z pacjentkami.
Z pacjentkami, z rodziną.
Także nauczenie się 3 języków i zdanie egzaminów zajęło mi trochę czasu, także w tym czasie zdecydowaliśmy, że to nie jest okres odpowiedni właśnie na posiadanie dziecka, ale już w czasie, kiedy zaczęłam pracę, w drugim miesiącu już byłam w ciąży.
Ale obecnie Państwo macie komplet dzieci, tak można powiedzieć?
Tak, tak, komplet, <laughs> tak.
Tak, oczywiście.
Po troje dzieci i właściwie to jest jakby proporcjonalne do jakby tej kultury tutejszej, że każda rodzina o tych dzieciach myśli, prawda?
Tak.
Jak to jest z tym myśleniem o dzieciach? Dziewczynka już jest przygotowana do macierzyństwa od początku. Jak się przygotowuje kobietę do macierzyństwa? Jest pewna edukacja, jest pewne przygotowanie w szkole, w domu. Mama mówi o niej, o tym z córką, jak to się dzieje?
Na pewno małe dziewczynki obserwują zachowanie swoich matek, obserwują zachowanie i to, co robią w życiu swojej starszej siostry i z tego czerpią część informacji. Ale to oczywiście teraz młode pokolenie, które zna języki, które ma dostęp do internetu, również śledzi wszystkie swoich rówieśników, co oni robią w innych częściach świata.
Nawet ignorują nawet rad rodziców, tak, śmieją się z
Tak. Rady <laughs> mogą ignorować oczywiście.
Nawet
Nie,
naszych rad, no
ignoruje.
ale mimo wszystko ta atmosfera właśnie taka
tak, nieaktualne.
Jest przejmowana jakby naturalnie, tak?
tak, jest przejmowana naturalnie właśnie tego, tak.
Panie doktorze, czy tutaj w tej jakby tutaj szerokości geograficznej są jeszcze takie wspólnoty ludzi, gdzie rzeczywiście panuje ten najstarszy, tradycyjny model, że o małżeństwie decydują rodzice, że rodzice zapoznają młodych, tak zwanych młodych?
Bardzo rzadko, bardzo rzadko. Bardzo rzadko. Teraz każdy człowiek w Izraelu, w naszych terenach jest taki niepodległy. Po prostu Jest wolnym człowiekiem, ma swoją pracę, ma swoje dochody.
Jest wolnym człowiekiem.
Kiedyś jak cały majątek to był w rękach rodziny, to oczywiście to wszystko było takie związane ze sobą. Teraz każdy ma swoją pracę, wolną pracę.
Pani doktor, przejęła Pani jakieś trendy tradycyjne z tego świata tutaj orientalnego?
Może na pewno widząc te rodziny...
Na pewno Pani cierpliwość, to jest pewne.
Może na pewno zacznijmy od tego, że moje koleżanki, żadna z moich koleżanek, z którymi skończyłam szkołę, nie ma trójki dzieci, mają jedno.
Szkołę znaczy studia lekarskie.
Znaczy ja mówię o Polkach, ponieważ studia moje już nie były w Polsce.
A, o Polkach.
Żadna moja koleżanka w Polsce nie ma trójki dzieci, także... A odnośnie tutaj, ja właśnie miałam koleżanki, chciałam powiedzieć o koleżankach moich właśnie w trakcie specjalizacji, lekarki, kobiety, które robią specjalizację z ginekologii. Praktycznie wszystkie, to jest naprawdę nie przesada, co się może wydać szokujące w warunkach polskich, każda lekarka, położnik, ginekolog miała albo trójkę, albo czwórkę dzieci i sobie świetnie dawały z tym radę.
No proszę.
Dyżury, praca, naprawdę. Kobiety uśmiechnięte.
No, są specjalistkami w tej branży, co by nie powiedzieć.
Tak, ale po prostu, że fizycznie, ponieważ dla kobiety to jest obciążenie fizyczne. Miały dzieci, po prostu nie bały się, mimo że weszły w taką pracę bardzo ciężką, to jest specjalizacja chirurgiczna, pracowały w szpitalu, mimo to wszystko dawały sobie radę z wychowaniem dzieci i chciały te dzieci po prostu.
Bardzo dziękuję za ten wstęp, taki troszkę, że tak powiem, ogólny, też taki orientalny. Posłuchajmy teraz wypowiedzi specjalistów.
Palestinian women like to have children. After they have children, they think about contraception. Contraceptive methods, the most used contraceptive method is the natural one. Many women use the intrauterine devices, but they don't use oral contraceptive pills because they are afraid of having some cancers. We at the Holy Family Hospital, we don't use consulting them with oral contraceptive or not according to the Catholic religion. But at the outside the population, they get consultation, but most of women use intrauterine devices. Prophylactic medicine is very important in our hospital. We used to send doctors to the population outside in order to give them lectures and information about many diseases, about tests of pregnancy, and about prophylactic measures in order to have safe pregnancies. We have a clinic in our outpatient department that gives education to women for contraceptive methods, most probably, mostly natural contraceptive methods. Pregnancy is very important for us in order to give consultation to the women. The women, they get the best consultation in the region here at our outpatient clinic.
Bardzo dziękujemy za te wypowiedzi. Czyli widać z tego, że rodzina to jest podstawa społeczeństwa i fizyczna kondycja rodziny, ich zdrowie, choroba, każda sytuacja jest przeżywana wspólnie, prawda? Czy czujecie to, że jest to wsparcie ze strony całej rodziny?
Ja na przykład obserwując takie właśnie inne rodziny wielodzietne, czy już teraz nie ma takich rodzin, naprawdę 7, 8 dzieci już nie ma, ale są trójka, czwórka dzieci. I obserwując te rodziny, jak, zwłaszcza kobiety, jak one sobie dają radę właśnie w prowadzeniu rodziny, i to człowiek po prostu obserwując je, widzimy, że sobie można dać radę, że to jest w sumie tylko zależy od tego, jak kobieta podchodzi do tego, jak psychicznie podchodzi do tego, czy gotowa jest urodzić większość dzieci i jak sobie zorganizuje pracę. To jest możliwe dla normalnej kobiety, dla normalnej rodziny, która ma pracę, która mąż i żona pracują, można urodzić więcej niż, można mieć więcej niż dwójkę dzieci.
Jak to jest tutaj? Kto jest głową domu? Mąż czy żona?
No mi się wydaje, że wpływ tradycji nadal istnieje, nie można tego wykreślić. Na pewno to mąż ma pewno jeszcze swoją pozycję. I jak mówiłem, to czuję
Czuję odpowiedzialność. To, co ja mogę powiedzieć jako
Tak, z
odpowiedzialność właśnie
Polka,
jednej strony ma tą pozycję, ale z drugiej strony odpowiedzialność,
za dom.
bardzo ogromna odpowiedzialność,
oczywiście.
Oczywiście, czuję się odpowiedzialność za
tak.
Ale żona wspiera i też
dom, ale teraz, no to kobiety teraz wychodzą. I no właśnie ja chciałem powiedzieć, teraz często się spotyka te rozwody w wyniku tego konfliktu. Bo to się częściej, to znaczy częściej
Może nie często, bo na pewno, ale może częściej niż przedtem,
występują.
przedtem.
tak.
Nie często, ale częściej.
Żeby też jakby tutaj być adekwatnym do tej wypowiedzi pani doktor odnośnie tej dzietności, to też trzeba coś powiedzieć na temat tego punktu odnośnie Regulacji poczęć. Czy w tym zakresie tutaj istnieje jakiś trend, jakiś sposób na to, że planujemy teraz dziecko czy później? I jak to się ma do religii?
Na pewno w większości małżeństw pierwsze dziecko przychodzi dość szybko, jeżeli nie ma żadnych oczywiście innych problemów, a następne dziecko to w zależności od rodziny. Ale kobiety w zasadzie wolą urodzić dzieci w stosunkowo młodym wieku, co jest z biologicznego punktu widzenia też korzystne, ponieważ są kobiety zdrowsze i lepiej to znoszą, te wszystkie problemy związane z porodem i z ciążą. Kobiety stosują najczęściej, naprawdę najczęściej kobiety stosują naturalne metody, zwłaszcza między ciążami. Potrafią sobie, mają doświadczenie w tym, które jest przekazywane z matki na córkę i dają sobie radę. Naprawdę widzimy, że kobiety same poza tym opowiadają, kiedy się pytamy o to, czy jakie środki stosują, mówią, że naturalne, że wiele lat, że nie mają z tym problemów, że wszystko działa. Także to jest najbardziej popularna forma.
I jak reagują na te nowoczesne farmakologia i te inne metody, które właściwie są wątpliwe, jak to się mówi?
Bardzo kobiety nie lubią tutaj, kobiety w średnim wieku powiedzmy, nie lubią właśnie pigułek antykoncepcyjnych, ponieważ obawiają się, że ma szkodliwe działanie, że zwiększa ryzyko zachorowania na raka piersi.
Mimo że nie są zabronione i że nie ma tutaj żadnych zakazów.
Tak, oczywiście, tak, ale kobiety podchodzą sceptycznie. Widać troszeczkę trend u kobiet młodszych, które teraz wychodzą za mąż na przykład i chcą się uczyć jeszcze dalej, to w zasadzie taka kobieta w zasadzie nie ma większego wyboru. Jeżeli nie chce stosować metod naturalnych, to ona, powiedzmy, to jest ta grupa, która sięgnie po pigułki. Ale kobiety w średnim wieku, które mają doświadczenie, które kilka lat w małżeństwie, które mają doświadczenie, one zazwyczaj chętnie właśnie stosują metody naturalne.
Pani doktor, czy te farmakologiczne sposoby jakby regulacji poczęć mają wpływ na ich kondycję, zdrowie i tą gotowość do macierzyństwa później?
Oczywiście pigułka antykoncepcyjna wpływa całkowicie na organizm kobiety, nawet na funkcjonowanie mózgu. Zmienia naprawdę cały organizm. Kobiety inaczej się czują. Są oczywiście różne działania uboczne, mają pigułki. Kobiety narzekają na nudności, na wzdęcia w okolicy jamy brzusznej, na suchość w pochwie, trudności w kontaktach seksualnych z mężem, ponieważ większość kobiet traci w ogóle zainteresowanie do współżycia pod wpływem pigułek. To są objawy, które są dość, dość częste.
Panie doktorze, do poradni lekarza rodzinnego częściej chyba trafiają kobiety, ponieważ trafiają z różnymi chorobami. Czy jest czas, możliwość, okazja na to, żeby porozmawiać z nią również na te tematy rodzinne, takie właśnie macierzyństwa, dzietności, ojcostwa?
Musimy po prostu określić, dać czas każdemu pacjentowi według jego potrzeb. Przeciętnie mamy Te 10 minut albo 12 minut dla każdego pacjenta. Czasami pacjenci, niektórzy nie potrzebują tyle, to na kosztem tego czasu po prostu przedłuży się.
Tak, to można... Mhm.
Jak trzeba, oczywiście trzeba rozmawiać i to jest bardzo ważne rozmawiać.
Jaki jest trend w tych poradniach rodzinnych, żeby jednak, tak jak pani doktor tutaj wspomina, żeby jednak kobiety wypracowały pewien model wypracowany już wcześniej przez ich poprzedniczki, rodziny, matki czy inne kobiety?
Tak. To
Czy idziecie w kierunku bardziej takiej nowoczesnej medycyny?
jak któraś już nie wierzy w te metody od matki, od babci, to wiadomo, że ona trafia do lekarza, żeby dostać inne leki, żeby dostać leki chemiczne. I wtedy to my jej proponujemy to.
Kwestia niepłodności i kwestia nieposiadania dziecka to jest tutaj na pewno bardzo poważny problem. I jak sobie ludzie radzą mentalnie, psychologicznie, żeby no, pokonać tą barierę, ponieważ jest pewnie na oczach całej populacji, wioski, miasteczka czy tam sąsiadów ciężko żyć z taką świadomością.
Ciężko, tak, ciężko jest tym kobietom żyć. Dlatego one za wszelką cenę właśnie poddają się wszelkim próbom leczenia, żeby zajść w ciążę.
Co robimy, jak pomagamy, w jaki sposób mogą rozpocząć tą ciążę.
Jeżeli okres niepłodności jest krótszy, jest stosunkowo krótki i wszystkie badania, które wykonaliśmy dla stwierdzenia, żeby stwierdzić, jaka jest przyczyna, że jeżeli wszystko wypadło dobrze, to możemy kobiecie po prostu wyjaśnić, że czasami troszeczkę więcej czasu potrzeba, jakiegoś wsparcia psychologicznego, jakichś zmian w życiu drobnych, że to może poskutkować właśnie zajściem w ciążę. A jeżeli w badaniach stwierdzamy jakieś poważne, poważne, poważne problemy, to wtedy kobiety kierujemy już do specjalnych poradni, które zajmują się leczeniem płodności. To są oddzielni specjaliści, którzy już kierują tym leczeniem.
Przed programem rozmawialiśmy o tej ceremonii ślubnej, która jest bardzo skomplikowana, bo trwa kilka dni przed ślubem i potem to oczywiście jest cała oprawa tej zabawy, tego wesela.
Tak.
Potem jest kościół albo innego wyznania, inne miejsce. No i potem jest to oczekiwanie na dziecko, prawda? Ta presja sąsiadów jest dosyć spora i wszyscy się już pytają, czy to już jest ten moment.
Oczywiście. I rodziny najbliższej oczywiście.
Wtedy jak pomóc takiej kobiecie, która po prostu no, ma problem?
No po prostu trzeba im tłumaczyć, że to nie przychodzi tak od siebie, tylko poczekać.
A wysyła pan na wakacje gdzieś do innego kraju?
Trzeba poczekać. Był wypadek, gdzie para małżeńska była w takiej presji <laughs> matki, cioci i siostry, i matki, i ojca, tak.
I sąsiadki?
I naprawdę to chyba trwało to rok, w końcu do niego, więc to ja widzę po prostu w wielu badaniach one mają wszystkie badania w porządku. I badania spermy, i badania ginekologiczne kobiety. Wszystko tłumaczenie ten nie dały. No w końcu mam do niego, weźcie, pojedźcie sobie, zróbcie relaks, gdzieś 2 tygodnie, oddalajcie się, wyłączcie telefony.
Zmienić środowisko.
I faktycznie po 2 tygodniach wróciła, po miesiącu zbadała.
Czyli bardzo naturalna metoda.
Tak.
Bardzo naturalna.
No tak, tak, oczywiście.
Ale są też mniej naturalne i tutaj sięgamy znowu do tego tematu, co medycyna oferuje, jest możliwość skorzystania z in vitro. W tym kraju jak ta sytuacja wygląda?
Jest nieograniczona możliwość. Każda kobieta, która została zakwalifikowana przez lekarza, który jest specjalistą niepłodności, może poddać się in vitro do wieku 45 lat. Po 45 roku życia już się nie leczy się w ten sposób, ponieważ możliwość zajścia w ciążę po tym wieku już znikoma, a koszty są znaczne.
Czy poza tą metodą są jeszcze jakieś inne, które sięgają może głębiej w kierunku genetyki, czy jakiejś tam modyfikacji? Bardziej nowoczesne, skomplikowane?
Powiedzmy to...
Nie eksperymentuje się tutaj w tym kraju bynajmniej, o to chciałem zapytać.
Znaczy nie. Znaczy in vitro to jest najbardziej taki skomplikowany, najwyższy poziom.
Ten najwyższy poziom jakby i na tym się poprzestaje.
Tak, tak, tak. I na tym się poprzestaje, tak.
No właśnie tutaj w tych dniach dostałem ostatnią gazetę medyczną taką i no właśnie ceremonia to jest po prostu, przypominaję, że to minęło 40 lat od pierwszego in vitro.
Tak. A, że to pierwsze dziecko ma już 40 lat w tej chwili.
I to była kobieta, to jest kobieta, która teraz ma
Tak, Ewa Braun, tak.
A?
40 lat.
Rozumiem.
A jeszcze coś chciałam powiedzieć, że właśnie jeżeli mówimy o in vitro, właśnie tu w aspekcie tych chorób genetycznych, właśnie ta technika in vitro oferuje tym rodzinom, które mają ciężkie choroby genetyczne i prawdopodobieństwo urodzenia dziecka z chorobą genetyczną jest bardzo wysokie. Wtedy właśnie właśnie po zapłodnieniu, po otrzymaniu tych komórek, już zapłodnionych komórek jajkowych, sprawdza się kariotyp właśnie i geny tego zarodka i wprowadza się do macicy tylko zdrowe zarodki, żeby oszczędzić kobiecie urodzenia upośledzonego dziecka.
Rozumiem. To, żeby mieć pełną świadomość na temat macierzyństwa, jest też jakby no, takim ważnym elementem dla państwa, potomstwa, zwłaszcza dziewczynek, które kiedyś będą matkami. Czy poziom edukacji, jaki otrzymują tu w tym kraju, jest wystarczający, czy powinny być douczone do pewnych jeszcze wiadomości?
Na pewno trzeba douczyć. Ja to mogę ocenić po swojej córce, która właśnie wiem, jakie informacje otrzymuje w szkole, ale oczywiście to nie wystarczy. Oczywiście szkoła bierze część odpowiedzialności za wychowanie tych młodego pokolenia w ogóle i dziewczynek, ale trzeba w domu wychowywać i młodzież sama sięga do informacji poprzez internet.
Czy współczesne małżeństwa, pan doktor na pewno wie najlepiej z poradni, są takie, że już odchodzą od tej tradycyjnej rodziny wielodzietnej, że tam to jedno dziecko albo wcale.
Tak, oczywiście.
Taki jest trend w tej chwili.
No oczywiście teraz trend, że to jest jedno, dwoje dzieci, no do trzech najczęściej.
Mhm. Mhm.
No jednak warunki pracy wymagają tak, niestety.
Czyli to wytłumaczenie pracą jest tutaj bardzo popularne.
No oczywiście, tak. I wydatki na dzieci w szkole to jest bardzo wysokie.
I wydatki, wtedy trzeba większy samochód kupić. Jeżeli jest piątka dzieci, trzeba większy samochód kupić.
No oczywiście i to wydatki do szkoły, wprowadzenie dziecka do szkoły to jest takie drogie, że naprawdę jak ktoś ma dwoje, troje dzieci, to już
Tak, tak.
Mhm. Czyli ekonomicznie też na to wpływa.
No, musi się liczyć z forsą, tak, z pieniędzmi.
Tak, tak.
Żeby kobieta urodziła zdrowe dziecko, czy żeby tutaj spełnić jakby te wszystkie oczekiwania w tych procesach fizjologicznych, no musi być też badana co jakiś czas. Jak wygląda proces przygotowania kobiety do macierzyństwa?
Kobieta, która jeszcze nie wyszła za mąż i zgłasza się do ginekologa, otrzymuje już pierwszą informację o tym, że powinna zacząć przyjmowanie kwasu foliowego, który 3 miesiące już przed wyjściem za mąż, który właśnie zmniejsza ryzyko chorób, części chorób wrodzonych u płodów.
Mhm.
I później jest informowana o tym, że jakie preparaty witaminowe można przyjmować dodatkowo. Polecamy tutaj kwasy omega-3 też przyjmować kobietom.
Mhm.
To nie jest obowiązkowe, ale informujemy kobiecie o dobrym wpływie tych kwasów i kobieta, która może sobie pozwolić, ponieważ to nie jest też tanie preparaty, może przyjmować.
Mhm.
Informujemy kobiety o zdrowym trybie życia, wykonujemy badania podstawowe, na przykład na początku, kiedy przychodzi jeszcze przed ciążą, grupę krwi, badania takie podstawowe, żeby stwierdzić, jaki jest ogólny stan zdrowia.
Mhm. Czy w tym kraju, w tym miejscu, tutaj wokół Nazaretu mamy jakieś ośrodki, które proponują jakąś taką naturalną terapię, czyli jakieś hydroterapię, jakiś fitness, jakieś kluby, które po prostu poprawiają kondycję kobiety, bo wiadomo, że dzisiaj się, tak jak pani doktor powiedziała, przemieszczamy szybko samochodem stąd, tam, tam i tak dalej. Tu praca za biurkiem, ludzie się nie ruszają, to też wpływa na ich kondycję.
Są oczywiście.
W każdej miejscowości wiele ośrodków jest, tak, tak.
Są ośrodki, tak, jest hydroterapia, jest ośrodki, są kursy dla kobiety.
Tak, są.
Jest. Jeszcze ostatnie pytanie odnośnie kwestii higieny, kwestii tych zakażeń i tej takiej części epidemiologicznej. Jak to wygląda w szpitalach, jak to wygląda w domach? Czy tutaj poziom jakby wiedzy i poziom też jakby stanu sanitarno-epidemiologicznego jest wystarczający? Czy to jest zaniedbany temat?
Nie, kobiety bardzo dbają o higienę, nawet przesadnie, bardzo dbają i również uczą swoje córki dbania o higienę osobistą. I mogę powiedzieć z mojej pracy, z mojej praktyki, że zakażenia, które są przenoszone drogą płciową, naprawdę są bardzo, bardzo rzadkie.
Mhm.
I są właśnie, ja mam do czynienia z takimi infekcjami, które właśnie są konsekwencją tego, że kobiety przesadnie dbają o higienę, czyli chodzi o grzybicę.
Mhm. Mhm. Także.
Zakażeń wewnątrzszpitalnych nie mamy jakiejś epidemii, jakichś poważnych, raczej są to takie przypadki, które się mierzą w statystykach średnich takich oddziałowych. I nasze oddziały są otwarte, można przyjść, odwiedzić położne, pacjentki po operacjach ginekologicznych, cięciach cesarskich.
Mhm.
Można praktycznie przez cały dzień odwiedzać je.
Bardzo dziękujemy. Oczywiście tematu nie wyczerpaliśmy, ponieważ jest zbyt długi i zbyt ciekawy, żeby wszystko omówić. Myślę, że my trzeba jeszcze zaprosić panie i kobiety i dziewczyny, które Powinny wiedzieć, że żeby być zdrowymi, dobrymi i skutecznymi matkami, żeby dzieci dobrze wychowały, to powinny się czasem badać, prawda?
Oczywiście.
Od którego roku?
To zależy, jakie badania. Na przykład badania wymaz szyjki macicy proponuje się od 25 roku życia co 3 lata. Ale jeżeli kobieta rozpoczęła współżycie wcześniej, to może 2-3 lata po rozpoczęciu współżycia już zacząć robienie wymazu szyjki macicy.
Bardzo dziękujemy. Państwu również dziękujemy. Zapraszamy na kolejne programy. Szczęść Boże.